Siemanko, dzisiaj porozmawiamy sobie o chemii, czym jest w ogóle chemia, dlaczego występuje wokół nas, dlaczego tak mówimy, gdzie występuje chemia, w jakich zastosowaniach, również to, co używamy na co dzień, a jest pochodzenia chemicznego, oraz o piktogramach. Więc zaczynamy. Rozpoczniemy sobie od podziału chemii. Chemię dzielimy sobie na organiczną i nieorganiczną. O co chodzi? Chodzi o pochodzenie, czyli mamy pochodzenie organiczne i mamy pochodzenie nieorganiczne. Do pochodzenia organicznego będziemy zaliczać różne związki, o których później będziemy mówić. Nie będę teraz tego wprowadzał, żeby po prostu nie wyrzucać Was na głęboką wodę. Chodzi tutaj o naukę podstaw, a nie o bezpośrednie wkroczenie na głęboką wodę. Natomiast chemia nieorganiczna to jest taka, gdzie występują związki nieorganiczne. Też nie będę tutaj nic mówił, natomiast w ramach ciekawostki mogę wspomnieć, że to są związki takie jak na przykład tlenek węgla, dwutlenek węgla, czy chociażby cyjanowodór. Zastosowania chemii. To jest taki mój podział, który sobie przygotowałem, jak ja bym to sobie podzielił. Mamy chemię domową, czyli taką, z którą spotykamy się na co dzień w naszym domu, z którą, można powiedzieć, utożsamiamy się i mamy do czynienia w każdym momencie na dobrą sprawę. Również dzielimy sobie na przykład na chemię przemysłową, czyli to jest taka chemia, z której korzystają firmy, przemysł, tak? Czyli tam, gdzie są fabryki i tam to również się korzysta oczywiście z chemii. No i chemia ogólna, czyli wszystkie inne zastosowania chemii, jak ja to sobie podzieliłem i napisałem. Chodzi o to, żeby, można powiedzieć, wyodrębnić sobie kilka sekcji selekcji. Na przykład ja sobie wybrałem sekcję chemii domowej, chemii przemysłowej, chemii ogólnej. Natomiast chodzi o wskazanie zastosowań. Więc przykładowym zastosowaniem chemii na przykład jest mydło. To jest oczywiście związek chemiczny, o którym w przyszłości na pewno będziemy sobie rozmawiać pod kątem jego budowy. Natomiast jeżeli chodzi o sam właśnie tutaj samo mydło, to jest nic innego jak związek chemiczny.
Dalej mamy naszą sól kuchenną. Sól kuchenna to też jest związek chemiczny. To jest nic innego jak związek chemiczny, dokładniej NaCl. To jest najzwyklejsza sól kuchenna. Natomiast o tym będziemy mówić później. Dalej, co dalej? Możemy mieć wodę. No chyba każdy z nas wie, co to jest H2O, że H2O to woda. Najpopularniejszy związek chemiczny i każdy o nim słyszał, każdy widział kiedykolwiek H2O na jakiejś butelce czy gdziekolwiek. To jest najbardziej popularny związek chemiczny i to jest związek chemiczny. To jest chemia, nic innego jak chemia. Cukier to też jest sama chemia, do tego niezdrowa chemia. Ta część chemii, która wpływa źle na nas. Dalej, no i tak dalej. Chemia występuje wszędzie. Cały czas mamy z nią styczność. Przy każdym momencie, jakby w każdym momencie naszego życia, w każdym elemencie, czy przy pracy, czy jak siedzimy w domu, wszędzie występuje chemia. A teraz porozmawiamy sobie o piktogramach, czyli jak nie stracić części ciała. Chodzi o to, że piktogramy to są takie obrazki, które informują nas o zagrożeniach wynikających z danej substancji. Na przykład mamy butelkę jakiegoś aerozolu, przykładowo dezodorant, i na nim mamy piktogram. A teraz się dowiemy, co oznaczają poszczególne piktogramy. Dzielimy w ogóle piktogramy na zagrożenia fizykochemiczne na przykład, to jest pierwszy podział. No i takie piktogramy, jakie tutaj mamy, oznaczają następujące rzeczy. Substancje wybuchowe, to jest taki znaczek, substancje łatwopalne, to jest taki znaczek oraz substancje utleniające, to jest taki znaczek. Każdy piktogram odwołuje się do czegoś. Ten na przykład oznacza, że to jest łatwopalne, czyli trzeba uważać, nie podgrzewać za mocno, nie wiem, nie próbować wkładać do ognia. To oznacza na przykład, że substancja jest wybuchowa, czyli nie potrząsamy, nie próbujemy podpalać, nie rzucamy, nie bawimy się tym. A to jest substancja utleniająca, czyli powodująca przyspieszenie spalania, można powiedzieć. Tutaj mamy kolejne zagrożenia fizykochemiczne. Gazy pod ciśnieniem, czyli jak mamy gaz pod ciśnieniem, to najprawdopodobniej na butelce od tego, a raczej na puszce, czy można powiedzieć w butli, na butli od tego znajdziemy taki piktogram ostrzegający nas, że to jest gaz pod ciśnieniem. Dalej mamy substancje korodujące metal. Ten piktogram oznacza, że mamy substancje korodujące metal. Jak sama nazwa wskazuje, metal z tą substancją zachodzi w reakcję, przez co koroduje. Korozja to nic innego jak również reakcja chemiczna. Zagrożenia dla zdrowia. Kolejna sekcja piktogramów. Tutaj mamy substancje toksyczne, taka czaszka.
No, czyli jak sama nazwa wskazuje, substancja jest toksyczna. Dalej mamy substancje drażniące, czyli wykrzyknik. Również tutaj chyba nie trzeba nic dodawać. Dalej mamy substancje rakotwórcze, mutagenne, czyli taki można powiedzieć, człowiek, który ma tutaj w środku takie rozwarstwienie, trochę z wirusem się kojarzy. Chodzi o to, że ta dana substancja jest rakotwórcza, mutagenna. No i substancje żrące, czyli substancje, które w sumie chyba piktogram, w którym najczęściej możemy się spotkać, jeżeli chodzi o nasz dom, ponieważ substancja żrąca występuje na 100% w każdej łazience, do mycia łazienek na przykład, czy też innych rzeczy. Każdy z nas ma taką substancję w domu. Dalej mamy zagrożenie dla środowiska. To są substancje niebezpieczne dla środowiska, czyli no, po prostu informuje nas o tym, że to jest niebezpieczna dla środowiska dana substancja i nie warto jej na przykład, nie wiem, rozlewać czy zostawiać samej na działanie natury, bo jak wiadomo wszystko koroduje i po czasie się ta substancja uwolni, co może doprowadzić do skażenia. No i podsumowywując to, co dzisiaj się dowiedzieliśmy, dowiedzieliśmy się, że chemię dzielimy na organiczną i nieorganiczną, że chemia występuje w każdej dziedzinie naszego życia i że piktogramy to oznaczenie informujące o zagrożeniu. Również wiemy, co to jest, jak dzielimy piktogramy, czyli mamy fizykochemiczne, mamy zagrażające zdrowiu i mamy zagrażające środowisku. Tak. I w opisie znajdziecie link do quizu, który zweryfikuje waszą wiedzę, o ile oczywiście chcecie. Jeżeli wam się podobało, to zachęcam do dalszego śledzenia kanału, ponieważ będziemy tu upubliczniać treści związane z chemią, matematyką, fizyką, informatyką i bardzo możliwe, że językiem polskim. Jeżeli się podobało, zapraszam do polubienia filmu. Hej, dzięki, cześć, narka.